Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Moto Doradca. Zobaczcie, już ponad miesiąc nie uderzano w kierowców, ponad miesiąc nie wyciągano łap po pieniądze kierowców. No i to musiało się zmienić, no przecież u nas nie będzie tak kolorowo, no przecież kierowcy to jest taka najlepsza dojna krowa, z której najłatwiej zawsze wyciągać pieniądze, która zawsze wszystkiemu się dostosuje, no bo trzeba jeździć. A co za tym idzie, skoro kierowców się łupi, to też automatycznie i ceny wszelkiego rodzaju produktów też idą w górę, no bo w końcu i benzyna, jak i koszty utrzymania samochodów są droższe. Ale nim przejdę do meritum, bo u nas to tak jest, że najczęściej jak chce się wprowadzić nowy przepis, to to jest taka moda teraz od kilku lat, że najpierw puszcza się taką małą zajawkę w media, patrzy się, jak opinia publiczna zareaguje. Jak będzie cisza, to luz, wieczorem głosujemy, nie ma problemu. Ale jak się zacznie robić dym, co nieraz robiliśmy przy wielu sytuacjach, to później było, nie, nie, my w życiu nie mieliśmy żadnego pomysłu, żeby coś takiego wprowadzić, no co wy, w żadnym wypadku. No i tak najczęściej też to wyglądało, dlatego teraz mówię zdecydowany stop i będziemy ten temat też próbowali ukrócić. Jak jest u Was w wydziałach komunikacji od stycznia tego roku? Co, kolejeczki są duże? No tak, jest paraliż w całej Polsce w związku ze zmianą e, ustawy. Oczywiście był wcześniej obowiązek rejestracji samochodów w terminie trzydziestu dni, ale w tym obowiązku nie było ani słowa o sankcjach. Ale od stycznia pierwszego, pierwszego stycznia mamy teraz sankcje, że nawet do tysiąca złotych za brak przerejestrowania samochodu w terminie trzydziestu dni. Tutaj daję małą gwiazdkę, za chwilę to wyjaśnię. Jak również mamy obowiązek w terminie trzydziestu dni złożyć zawiadomienie o sprzedaży pojazdu, zgłoszenie sprzedaży. Oczywiście, no, Polak tutaj nie byłby sobą, gdyby czegoś nie wymyślił jako takiej furtki. I przecież istnieje też coś takiego jak tak zwane zgłoszenie zakupu pojazdu, ale to tylko i wyłącznie dotyczy samochodów zakupionych u nas w Polsce, w kraju już zarejestrowanych wcześniej. Nie dotyczy to samochodów sprowadzanych, więc coraz większa rzesza osób postanowiła, kupując swoje, swój samochód w Polsce, już zarejestrowany wcześniej, że nie będzie go rejestrowała, tylko złoży. Na oświadczeniu w Wydziale Komunikacji jest od razu też taka opcja zgłoszenia, że zgłosi zakup samochodu. Można to zrobić bezpośrednio w Wydziale Komunikacji, ale można też to zrobić bezpośrednio przez stronę, tylko trzeba mieć profil zaufany, żeby móc też tego dokonać. No i co? Z jednej strony paraliż w wydziałach komunikacji jest z tego względu, że coraz większa liczba osób idzie rejestrować te samochody. Przecież ten przepis był tak na wariata przepychany w zeszłym roku, że nikt nie zastanowił się nad tym, że będzie paraliż w wydziałach komunikacji, że najpierw trzeba ludzi dodatkowych zatrudnić, więc wielkie mi zdziwienie teraz i wielki lament. A z drugiej strony mnóstwo z tych osób w wydziałach komunikacji pracuje na backstage'u, że to tak powiem, z tego względu, że jest masa zgłoszeń.
Zarówno zakupu samochodu, jak i sprzedaży samochodu, bo to, że zgłaszamy to przez stronę, to nie znaczy, że pracownik tego nie musi ręcznie wstukać do cepiku. No i przez to powoduje się to, że część okienek jest w ogóle pozamykana, bo te osoby są oddelegowane do tego, żeby te zgłoszenia wbijać w jedną i w drugą stronę. No bo co? Zgłoszenie jest darmowe, a za rejestrację trzeba zapłacić niecałe dwieście złotych. No i żeby tego było mało, Związek Powiatów Polskich wpadł na pomysł, na projekt ustawy. Co za tym idzie, tutaj jest informacja taka. Wydziały komunikacji, czytam to ze strony prawo kropka p l dosłownie sprzed paru dni. Wydziały komunikacji w starostwach i urzędach miasta zasypywane są dużą ilością zgłoszeń nabycia i zbycia pojazdów. No kurde, wielkie mi odkrycie. Powoduje to coraz bardziej realną potrzebę zatrudnienia pracowników w tych jednostkach. W związku z tym Związek Powiatów Polskich proponuje, żeby zgłoszenia były obciążone opłatą, której wysokość ustali minister w oparciu o określone kryteria. No i wyżej też jest zaznaczone, Związek Powiatów Polskich w projekcie zwraca większą uwagę na obowiązek rejestracji pojazdu niż na zgłaszanie nabycia lub zbycia, tylko to daje odpowiednią gwarancję referencyjności bazy CEPiK. A to co, zgłoszenie już nie daje? No nie, bo jest darmowe. Oczywiście to jest na razie projekt ustawy, który zobaczymy, czy zostanie gdzieś tam przepchnięty, czy nie, ale ja już mówię zdecydowany sprzeciw, więc dzielcie się tym materiałem, żeby do góry to w końcu doszło, że kierowców nie można łupić gdzieś tam na każdej ze stron. No przecież po to te rejestracje kosztują tyle. Po to teraz od już pierwszego lutego sypią się pierwsze mandaty za brak, brak przerejestrowania w terminie trzydziestu dni bądź brak zgłoszenia sprzedaży w terminie trzydziestu dni i naprawdę kary są do tysiąca złotych i tutaj nikomu się w tym momencie nie upiecze, więc co, brakuje pieniążków w wydziałach komunikacji? Na wszystkim trzeba tak łupić? Tutaj jakieś podatki od dróg, podatki od autostrad gdzieś tam w paliwie poukrywane, wszelkiego rodzaju opłaty ekologiczne. Nie ma już czym upychać tych opłat. Ubezpieczenie też idzie w górę, wszystko gdzieś w tym momencie idzie w górę. E, nic nowego. W kierowców najłatwiej się uderza. To jest przecież takie jakże piękne, więc drogi Związku Powiatów Polskich, jak już raz się coś wprowadza, okej, czy na wariata, czy nie, to najpierw trzeba to przemyśleć, a nie zmieniać zasady w trakcie gry, bo coś tam ludziom się teraz zauważyło, że można zrobić to taniej i już się gdzieś system szczelnie tutaj w tym nie zgadza. To tyle chciałem przekazać w dużym telegraficznym skrócie, moi kochani. Na dzisiaj to będzie tyle. Podzielcie się w komentarzach, czy u Was jest paraliż w wydziałach komunikacji. Zajrzyjcie też do mnie na Instagrama, bo to najczęściej na Instagramie mam możliwość kontaktowania się z Wami bezpośrednio na priv i tam też mnóstwo dostałem informacji, że jest paraliż w wydziałach komunikacji i przychodząc rano nawet często nie ma co liczyć, że będzie jakikolwiek wolny numerek. Póki co żegnam się z Wami, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się. Hej!